iPhone szesnaście Pro czy siedemnaście Pro? Lepiej dopłacić do tego nowszego, czy oszczędzić trochę pieniędzy i wybrać właśnie ten ubiegłoroczny model? Jeśli zastanawiacie się nad przesiadką na któryś z tych telefonów, stawiacie właśnie na linię Pro, na przykład chcąc mieć jak najlepsze zdjęcia czy kręcone filmy, to ten odcinek jest dla Was, bo porównam dokładnie możliwości wszystkich tych telefonów, pokażę Wam różnice, no i oczywiście też doradzę, który z nich będzie lepszy dla Was, czy faktycznie jest lepiej oszczędzić i postawić na zeszłoroczny model, czy jednak dopłacić, aby być bardziej zadowolonym i wziąć tą po prostu najnowszą wersję, a raczej jedną z nich, bo oczywiście mamy dostępne Pro, jak i Pro Maxy, które różnią się w zasadzie tylko tym, że w tych większych modelach mamy o sześć dziesiątych cala większy po prostu ekran, no i tym samym większą baterię. A jeśli się już zdecydujecie na któryś z tych modeli, albo nawet myślicie o innym iPhone'ie, a ten film oglądacie w ramach ciekawostki, to polecam Wam sprawdzić ofertę MediaExpert, ze względu na to, że jest to autoryzowany sklep, w którym wszystkie te telefony możecie po prostu kupić, a jeśli oglądacie ten film później, to zakładam, że w tym sklepie znajdziecie też fajne promocje, dzięki którym będziecie mogli oszczędzić pieniądze przy zakupie właśnie konkretnego modelu. Także linka macie na dole, a my lecimy z tematem. Trzeba powiedzieć sobie wprost, że to, co przemawia na korzyść iPhone'ów szesnaście Pro lub większej wersji Pro Max, to to, że w tym roku nie otrzymaliśmy za dużej zmiany. Okej, te telefony wizualnie mocno się różnią. Mamy po pierwsze tą dużą wyspę z wystającymi aparatami, co powoduje, że dalej ten telefon się chwieje, tak jak się chwiał przy tym modelu, tak samo tu wygląda, może troszeczkę lepiej tutaj, ale myślę, że to nie jest aż tak ważne, no bo każdy, a raczej większość osób i tak wybiera jakieś case'y, które też swobodnie w sumie w MediaExpert możecie kupić również od innych firm, aniżeli od Apple, tam jest naprawdę spory wybór. Natomiast wracając do meritum, generalnie mamy tutaj odświeżoną konstrukcję i ktoś może powiedzieć, no dobra, ale to jest kwestia gustu, po co aż tak mocno to analizować? Tak, z jednej strony jest to oczywiście kwestia gustu, ale to, co jest warte zaznaczenia, to to, że Apple co prawda nam przez ostatnie lata mówiło, że tytan to najlepszy materiał, z którego może być wykonany telefon, a teraz jednak będzie to aluminium, dzięki czemu, a raczej przez co, ten telefon jest nieco grubszy, ale to nie jest najważniejsze, bo tutaj warto podkreślić, że po pierwsze mamy tutaj konstrukcję unibody, to jest z jednego kawałka aluminium, dodatkowo tutaj mamy elementy, które pozwalają nam ładować ten telefon bezprzewodowo, no bo w innym wypadku byłoby to niemożliwe, ale nade wszystko mamy tutaj specjalną komorę parową, specjalny w zasadzie system chłodzenia, który ma powodować, że ten telefon w przeciwieństwie chociażby do tego, nie mówiąc o iPhone piętnaście Pro, ma już tak mocno się nie nagrzewać i ktoś powie, no dobra, ale co ty tam musisz robić, żeby ten telefon się nagrzewał, żeby ta bateria bardzo mocno zjeżdżała albo żeby cię palił w rękę.
To nawet nie o to chodzi, bo w dużo bardziej prozaicznych kwestiach, jak na przykład użytkowanie takiego telefonu w bardziej słoneczny dzień albo na plaży, gdzie faktycznie dosyć mocno on nam się nagrzeje, ekran po prostu w nim ściemniał, a tutaj nie ma być tego problemu. No i faktycznie da się odnotować, i już to można było zobaczyć w różnych testach, które pokazywały dokładne pomiary temperatury, że ten telefon po prostu mniej się nagrzewa właśnie w momencie, w którym troszeczkę go bardziej obciążycie. Także o ile same możliwości aparatu czy kamerowania, o którym zaraz powiem, diametralnie się nie zmieniły, to znaczy mamy na przykład lepszy aparat teleskopowy z ośmiokrotnym zoomem optycznym, czterdziestocyfrowym i z drugiej strony matrycą czterdziestu ośmiu megapikseli, no i też nowym trybem ProRes RAW, który jest autorskim tak naprawdę formatem od Apple, który zawiera jeszcze więcej informacji i więcej kolorów do ewentualnej postprodukcji, whatever, ale generalnie chodzi mi o to, że sam ten aparat aż tak mocno się nie zmienił, natomiast właśnie tutaj kwestia tego, że przy większym obciążeniu, jak na przykład wykorzystywaliście już ten telefon jako profesjonalną kamerę, często z podłączonym dodatkowym zewnętrznym dyskiem albo jakimiś w ogóle akcesoriami peryferyjnymi, to teraz tak, przy takich czynnościach, przy takich profesjonalnych właśnie nagraniach, to może być kluczowe, że ten telefon po prostu nam się aż tak mocno nie będzie nagrzewał, no bo sama jakość wideo będzie bardzo zbliżona. cztery K sto dwadzieścia klatek. Niestety w tym roku nie doczekaliśmy się ośmiu, które były zapowiadane gdzieś w plotkach, ale Apple podkręciło, tak jak Wam mówię, ten autorski swój format, dzięki któremu jeszcze więcej w postprodukcji można po prostu wyciągnąć z niego, nie mówiąc o tym, że też w logu dwa można teraz nagrywać, ale tutaj mówimy już o naprawdę takich topowych autorskich parametrach, dzięki którym można po prostu w jak najwyższej jakości nagrywać po prostu różnego rodzaju filmy. Tylko wspomnę, że Apple całą swoją konferencję w ogóle nagrało tymi iPhone'ami, co też pokazuje skalę możliwości tej kamery. Ale żeby była sprawa jasna, jak wybierzecie szesnaście Pro, to to jest i tak cały czas topka. Moim zdaniem ten telefon jest na drugim miejscu, a teraz ten na pierwszym pod względem jakości nagrywania wideo. Żadne inne, przynajmniej obecnie smartfony, które testowałem, nie są w stanie pobić możliwości, jakie oferują właśnie iPhony, jeśli chodzi o robienie filmów, o kręcenie ich. Ze zdjęciami jest już różnie, to jest generalnie takie top trzy, top pięć, ale pod względem filmów to był top jeden, teraz jest top dwa, a to jest top jeden. I tutaj bezsprzecznie powiem, że dobrze postawiliście, jeśli chcecie iść w stronę wersji Pro, tylko jeszcze nie wiecie się na którym zdecydować. Jeśli kamerujecie dużo, jeśli właśnie kręcicie jakieś profesjonalne filmy albo robicie zdjęcia, to tak, lepiej jest wybrać zdecydowanie ten telefon, aniżeli iść w stronę szesnastki czy nawet siedemnastki, które ja osobiście uważam, że jest jednym z najlepszych obecnie iPhone'ów w stosunku jakość-cena, bo poniżej czterech tysięcy złotych otrzymujecie od razu bardzo fajny telefon z dyskiem dwieście pięćdziesiąt sześć, odświeżaniem ekranu na poziomie stu dwudziestu herców z technologią Always On Display, no i też usprawnionym chipem, co prawda z ośmioma gigabajtami ramu, jak na przykład w tym modelu, a nie dwunastoma, jak w przypadku wersji siedemnaście Pro, siedemnaście Pro Max czy nawet R, ale jednak i tak te parametry, nawet z tym starszym procesorem, bardzo mocno dawały radę. Tu trzeba sobie powiedzieć wprost, że to są kombajny multimedialne i teraz nawet ciężko jest znaleźć różnicę, jeśli chodzi o takie normalne użytkowanie. Zobaczycie jedynie w takich speed testach, że tu szybciej sobie wyrenderujecie, czy zapiszecie jakiś film, tu trochę wolniej, ale nie są to też jakieś diametralne różnice, więc to warto podkreślić, ale ogólnie te większe właśnie zmiany, większe różnice, które mogą być dostrzegalne, mogą pojawić się za nie rok, ale na przykład dwa, trzy, jak po prostu wydajność nam trochę siądzie i wtedy faktycznie te dwanaście gigabajtów ramu da o sobie znać. Także to, co chciałem zaznaczyć, to z jednej strony tak, ten design to może być dla wielu osób po prostu kwestia gustu, ale ja mówię, że właśnie przy tych urządzeniach, które się wykorzystuje bardziej profesjonalnie, tutaj ten ulepszony system chłodzenia może mieć znaczenie, tak samo jak podkręcona bateria, która ma działać o kilka godzin dłużej przy oglądaniu filmów czy surfowaniu po sieci, ale generalnie jeśli go przyciśniecie, ten telefon, i byście robili to na takich samych akumulatorach pojemności stu procent, to tutaj w zasadzie wynik raczej na poziomie dwóch, maksymalnie trzech godzin będziecie w stanie uzyskać. Widziałem już takie pierwsze duże testy tych wszystkich modeli, no i one wskazują po prostu na to, że o ile w momencie, w którym oglądacie sobie filmy albo przeglądacie internet, te różnice w czasach są większe, to w przypadku tych modeli Pro Max, jeśli mówimy o takim realnym użytkowaniu, siedzeniu na tych telefonach albo robieniu bardziej wymagających czynności, to one będą w skali gdzieś godziny, dwóch, maksymalnie właśnie dwóch i pół. Jedyne co, jak pokazują nam też dane i możliwość przetestowania tego, ten telefon się szybciej ładuje i znów to jest moc sięgająca prawie czterdziestu watów, ale nie da się ustabilizować tak naprawdę tej mocy na tym poziomie i jest to w zasadzie taki chwilowy zryw, kiedy iPhone ma mniej baterii, chcecie się szybko doładować, to faktycznie można to uzyskać, ale przy iPhone'ie szesnaście Pro Max też tak było, że trzydzieści siedem watów można było po prostu wykręcić, więc tutaj pod tym względem nie dokonała się jakby ta długo wyczekiwana zmiana, aby móc tak naprawdę zawsze ładować ten telefon z mocą co najmniej właśnie tych czterdziestu watów. Oczywiście tutaj z pomocą tego lepszego działania na jednym naładowaniu ma też przychodzić ten nowy chip Apple A dziewiętnaście Pro, no i tak jak wam mówiłem, on jest skorelowany z dwunastoma gigabajtami ramu. Warto się posłużyć na przykład jakimiś testami Geekbench, no i w nich zobaczycie, że ta wydajność nie różni się za mocno. Różnica na poziomie dziesięciu, maksymalnie kilkunastu procent, w zależności od tego, czy przyjmiemy sobie testy bazujące na pojedynczym rdzeniu, czy na wielordzeniowości. Zdecydowanie większą różnicę akurat tutaj można zauważyć, mówiąc o samym G P U, ale więcej zmian tak naprawdę nie zobaczymy. Tak jak Wam mówiłem, jest jeszcze troszeczkę podkręcony ten aparat, ale nie jest to game changer, chyba że mówimy trochę bardziej o tej przedniej kamerze, ale słowo game changer też moim zdaniem nie jest adekwatne, po prostu ona jest trochę lepsza. Mamy po pierwsze osiemnaście zamiast dwunastu megapikseli w szesnaście Pro, no i teraz pojawia się pytanie, czy widać jakiś efekt. Powiem Wam tak, w trakcie dnia da się zauważyć przy robionych selfie więcej szczegółowości, więcej detali na tych zdjęciach, na przykład gdzieś na policzkach.
Natomiast w nocy to już są naprawdę subtelne zmiany i stojąc w gorszym oświetleniu, jak jest jeszcze ciemno, a nie jesteście blisko jakiejś latarni, no to będziecie mieć troszeczkę jaśniejszą tą cerę, może trochę więcej szczegółów, ale te zdjęcia, mówiąc łagodnie, i tak nie należą do najlepszych. W sensie zdecydowanie lepiej jest obkręcić rękę i zrobić sobie po prostu tak fotę, żeby po prostu tych szczegółów na zdjęciu złapać więcej tą główną matrycą. Tak niestety jest, ale mówiąc o wyciąganiu ręki i przekręcaniu, fajną funkcją, znaną też bodajże z Motorola, jest to, co Apple zastosowało w tych najnowszych wszystkich iPhone'ach, a mianowicie chodzi o to, że mamy możliwość robienia automatycznego selfie w horyzontalnym trybie. Im więcej osób się pojawi za nami, wtedy nie musimy przekręcać właśnie iPhone'a, tylko robiąc w pionie robimy te zdjęcie tak naprawdę w poziomie i to się ceni. Mała zmiana, ale po prostu zauważalna czy podnosząca komfort. Natomiast tak jak Wam mówię, no raczej ciężko jest nazwać to game changerem, no bo dla sporej grupy osób po prostu to nie będzie żadnym problemem przy tych telefonach. Choć warto również zaznaczyć, że na przykład personalnie dla mnie bardzo fajnym usprawnieniem, jeśli mówimy o filmowaniu, jest to, że mam możliwość nagrywania filmów jednocześnie z przedniej i tylnej kamery. Możecie sobie przesuwać tą przedni widok właśnie po ekranie, ustawiać go i on później będzie tak samo zapisany właśnie na tym pliku z tej tylnej kamery, także to może być bardzo przydatne, jak nagrywacie jakieś pozdrowienia dla kogoś, oprowadzacie kogoś po nowym mieście, albo po prostu komuś coś chcecie pokazać i jednocześnie siebie pokazywać. Natomiast jeśli mówimy o realnych różnicach w wideo, to tutaj mówiąc szczerze, jeśli nie kręcicie w tym najlepszym formacie, a myślę, że on jest zarezerwowany już naprawdę dla profesjonalistów, to nie zobaczycie. Ok, zdjęcia za dnia wychodzą też bardzo podobnie, zdjęcia nocne moim zdaniem trochę lepiej właśnie na tym siedemnaście Pro. Dużej różnicy bym się nie dopatrywał, jedynie warto zaznaczyć, że pewne szczegóły, właśnie takie detale czy jakieś cienie lepiej wypadają właśnie na siedemnaście Pro. Na tych fotkach da się to odnotować, ale jakbym w ciemno komuś pokazał i ktoś by się nie przypatrywał, to powiedziałby, że to robił ten sam telefon, no i mógłby mieć rację, no bo w zasadzie tutaj ta matryca jest też bardzo podobna. No i nade wszystko do iPhone'ów siedemnaście Pro Apple wprowadziło też nowy chip Apple A jeden do łączności bezprzewodowej, które obsługuje teraz Wi-Fi siedem, Bluetooth sześć i łączność Thread. Dodatkowo trzeba powiedzieć, że mamy też nową powłokę antyrefleksyjną. Ten ekran w iPhone'ach siedemnaście Pro ma jeszcze lepiej odbijać tak naprawdę nam te odblaski. Zresztą sama jasność szczytowa wynosi teraz trzy tysiące nitów zamiast dwóch tysięcy. Mamy tutaj wzrost o pięćdziesiąt procent i okej, w normalnym użytkowaniu, kiedy nie przebywacie aż tak mocno oświetlonych pomieszczeniach czy na bardzo dużym słońcu, to nie zauważycie różnicy, ale faktycznie mając te telefony gdzieś na dworze koło siebie, można to dostrzec. Także pytanie jest, który z tych telefonów warto wybrać? Jeśli macie iPhone'a piętnaście Pro, no to jeśli musicie już przesiadać się, to wybrałbym zdecydowanie siedemnaście Pro, bo przesiadka z modelu na następny jest trochę bez sensu, ale mając czternaście Pro, no to tutaj już mógłbym spokojnie rozważyć właśnie szesnaście Pro, jeśli nie zależy Wam tak naprawdę na tej Trochę lepszej wydajności, lepszym zarządzaniu tym ciepłem, bo przy bardziej wymagających grach, aplikacjach czy nagrywaniu filmów przez dłuższy czas wyższej jakości, to może mieć kluczowe znaczenie, to po prostu będzie miało kluczowe znaczenie w porównaniu właśnie do szesnaście Pro, który czasami po prostu mógł się przegrzewać. To nie był u mnie notoryczny problem, ale faktycznie jak długo z nim siedziałem przy nagrywaniu, to tak, to się zdarzało. Natomiast jeśli Wam na tym nie zależy, to szesnaście Pro będzie naprawdę dobrym wyborem. Nie mówiąc o tym, jak macie w ogóle starsze telefony typu trzynaście Pro, dwanaście Pro, to jak najbardziej można wybrać nawet ten szesnaście Pro i on spokojnie też Wam wystarczy i tych różnic, które nazbierały się przez lata, zmiany konstrukcyjne też będzie dużo. Tutaj trzeba sobie powiedzieć wprost, że to jest bardzo dobry telefon, siedemnaście Pro czy siedemnaście Pro Max. Moim zdaniem ceny mogłyby być troszeczkę jednak niższe, chociaż fajne jest to, że iPhone siedemnaście Pro Max nie zdrożał w stosunku do zeszłego roku, a z kolei w iPhone siedemnaście Pro mamy teraz większą pamięć, w zasadzie została ta sama cena, tylko po prostu Apple usunął sto dwadzieścia osiem gigabajtów. Natomiast ogólnie jest to dosyć nudne odświeżenie, niewielkie odświeżenie, ale czy to oznacza, że to jest zły smartfon? Absolutnie nie. Dla osób, które profesjonalnie nagrywają, robią zdjęcia, traktują ten aparat jako główną kamerę podczas podróży, jakiejś wakacji, to siedemnaście Pro będzie znacznie lepszym wyborem niż szesnastka czy nawet siedemnastka, bo co prawda ten telefon jest świetnie wyceniony, no ale brakuje mu trzeciego obiektywu, czy lepszej możliwości, czy lepszego nagrywania filmów. W siedemnaście Pro, tak samo jak w szesnaście Pro, to wszystko po prostu macie. A czy wybrać szesnaście Pro w stosunku do siedemnastki? No tu już pozostaje pytanie otwarte, no bo z jednej strony macie właśnie przy tym modelu lepsze wykonanie, możliwość korzystania z trzech obiektywów, lepsze nagrywanie filmów i też lepszy ekran, ale jednak trzeba za niego dużo więcej teraz zapłacić, bez promocji i patrząc na te same pamięci, to wyjdzie na poziomie około tysiąca, ponad tysiąca złotych więcej. Także trzeba to dobrze przemyśleć i ogólnie patrzcie po prostu na cenę, bo jest teraz tak, że te iPhony będą wycofywane. Z szesnaście Pro już teraz jest ciężko, a szesnaście Pro Max pewnie zaraz będzie wywiany ze sklepu, że zostanie nam z tych nowych najlepszych tylko siedemnaście Pro bądź siedemnaście Pro Max i to będzie dobry wybór, to będzie wybór na lata, ale trzeba powiedzieć wprost, że Apple tutaj nie zaskoczyło, są to telefony do bólu przewidywalne, a nawet można by powiedzieć o pewnej rysce, że nie ma osiem K, czyli czegoś, co mocno by wyróżniło się na tle właśnie tego modelu. Także zastanówcie się, a jeśli podejmiecie decyzję i będziecie chcieli kupić któryś z tych telefonów, czy to ten najnowszy, najlepszy model, czy szesnaście Pro Maxa jeszcze, czy może na przykład tą siedemnastkę, jeśli uznacie, że ten aparat to jednak nie jest dla Was taki ważny, sprawdźcie sobie ofertę sklepu MediaExpert, możecie kupić wszystkie te telefony, a zakładam, że jak oglądacie ten film później, to będziecie mogli je kupić również w jakiejś promocyjnej, lepszej cenie i na przykład dokupić sobie jakieś fajne etui. Linka macie do nich na dole, a ode mnie to już by było na tyle. Trzymajcie się, cześć!